Dzisiaj otwieramy letnią czytelnię przy bibliotece. Jest to wydarzenie realizowane w ramach projektu Czytać każdy może. Letnia czytelnia przy bibliotece, który powstał dzięki dofinansowaniu z programu Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, realizowanego przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce oraz Ośrodek Działaj Lokalnie, Fundację Sokólski Fundusz Lokalny, Gmina Dąbrowa Białostocka przy wsparciu finansowym Banku Spółdzielczego w Sokółce. Chcemy stworzyć takie miejsce przyjazne naszym mieszkańcom, żeby mieli e, gdzie pójść latem, poczytać książki, zintegrować się. E, dlatego też wydarzeniami towarzyszącymi e, tej letniej czytelni jest taki cykl spotkań o nazwie Tradycyjne bajki naszych babci i dziadków. Będą to trzy spotkania, o ile pogoda pozwoli, może uda nam się zorganizować więcej, e, właśnie dla dzieci e, z przedszkola tutaj naszego w Dąbrowie Białostockiej i będziemy właśnie łączyć pokolenia e, przez literaturę.
Babciu, to ja, Czerwony Kapturek. Przyniosłem ci owoce i śliczne kwiatki. Wpuść mnie do środka. Drzwi są otwarte, kochanie, wejdź proszę, odpowiedziała radośnie babcia.
Sądząc dzisiaj po ich reakcjach, chyba szczególnym powodzeniem cieszyły się te, te małe namioty tipi, bo była kolejka w pewnym momencie, żeby spróbować, jak to tam w środku wygląda. Też książeczki były chętnie oglądane.
Warto czytać i obcować z książką, dlatego że książka to nie coś, co widzimy w komputerze. W komputerze nie ma zapachu książki, nie ma możliwości dotknięcia struktury książki, a przez to tak naprawdę wyostrzają się u nas też zmysły. Cieszymy się ogromnie, że w naszej bibliotece w Dąbrowie Białostockiej coraz więcej jest czytelników, zwiększają się te liczby kart, aż nas tak trochę napawa dużym entuzjazmem, by cały czas w tą bibliotekę inwestować. Dlatego też pani Sylwia organizuje mnóstwo spotkań i przemyca cały czas we wszystkich tych spotkaniach tą książkę, która pomaga rozwijać się naszym najmłodszym czytelnikom. Oczywiście są też seniorzy, którzy bardzo czynnie włączają się w takie akcje i chętnie czytają naszym najmłodszym.
Ekspozycja będzie codziennie, w dni, w które nie będzie padało oczywiście, tak? Bo wiadomo, że jeżeli będzie niepogoda, to niestety będziemy musieli to schować do środka, ale zapraszamy też do środka. Do tego zachęcamy, aby korzystać właśnie z naszego księgozbioru i dla dzieci, i dla dorosłych oraz z czasopism.